Co byście chcieli? Soczystą porcję cielęciny podsmażoną z czosnkiem, rozmarynem i pieprzem? A może delikatnego łososia w sosie śmietanowym z grzybami i fantastycznym białym winem? Albo pomidory z kawałkami cukinii z grilla, przypieczonymi do karmelowego koloru? Jestem kucharzem i doskonale wiem, o czym mówię. Co prawda to nie ja. To jestem ja. Ale spokojnie, za kilka lat też zostanę znanym kucharzem, bo takim gwiazdom trafiają się same piękne dziewczyny. Ale dopóki nie jestem gwiazdą, będę stosował swój sposób. Jest nieco bolesny, ale za to stuprocentowo skuteczny.
Co jest? Ej!
Ty, dupku, jak się zachowujesz wobec kobiety?
Co, boli cię?
Nie, nie boli.
Nie boli.
Mm-mm. Ale wiesz, jutro mam rozmowę kwalifikacyjną i boję się, że mam nos złamany, a nos to jest moje narzędzie pracy.
Mhm. A jako kto będziesz pracował?
Jako kucharz w restauracji.
Jako kucharz.
Mhm.
Wiesz, że ja też pracuję w restauracji? Widzisz, ile mamy wspólnego?
As long as your arms lift me
A ty dokąd?
Ja muszę lecieć, wiesz? Ale przepraszam cię strasznie za tą lampę. Naprawię oczywiście.
No co ty? Uciekasz?
Nie, dlaczego uciekam? Po prostu śpieszę się. Muszę wyjść.
Tak po prostu wychodzisz, tak?
A dlaczego tak po prostu? No śpieszę się, Wiki, muszę lecieć. Ale było super, dziękuję ci bardzo.
Dzięki. I to wszystko?
Na co jeszcze?
No zaraz, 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 chwilę. Przecież nie tak się umawialiśmy, ja nie mam pieniędzy. Od dziecka marzyłem, by zostać kucharzem. Rodzice myśleli, że jak dorosnę, to mi przejdzie,
Jak tam bliny, syneczku?
ale nie przeszło. Skończyłem technikum gastronomiczne w Białymstoku i przyjechałem do stolicy, żeby znaleźć pracę w najlepszej restauracji. Claude Monet. Najlepsza restauracja w Warszawie. Na pewno pracuje tu najlepszy szef kuchni w Polsce.
Szefie, właściciel pana wzywa.
Co właściciel, co co? On nie ma imienia, ty, sługusie, ty.
Aha. Znowu?
Wczoraj na Sarmatów.
Ile postawił?
Pięć tysięcy.
Dlaczego oni zawsze muszą przegrywać przed moją zmianą? Dzień dobry, szef.
Ach. Ach. Leszeczku! Tak, szef. Średnio wysmażone zrób. Dobrze, szef. Tyle razy ci mówiłem, żebyś nie używał tego okropnego koniaku. Za siedem minut posól. Mięso będzie delikatniejsze.
A, dobrze, szef.
Igor, po co ci taki duży gar? Arek, a ty masz do tego sos?
Nie, szef.
Najprostszy, najlepszy, no. Za trzy minuty będzie gotowy. Nargis, saatçant.
Mim takam jak szef.
Ej, chudo. Libosy to zarobior.
Znowu wakacje lecisz. Oj, ty labuzie.
Ochyctwo. Beznadzieja. Marnota. Dno.
Szarmanda.
Daj spokój. No dzień dobry.
Chlałeś wczoraj.
A co to, widać aż tak bardzo?
Pana ulubione, proszę. E, coś panu podać?
Wody.
Gazowanej, niegazowanej?
Litr. Mhm.
Czy chciałby pan mnie?
Słucham?
Mówiłam, czy chciałby pan menu.
Nie, nie, ja do właściciela w sprawie pracy. Jestem kucharzem.
Zaprosiłem konkurencję na kolację.
Jaką konkurencję?
Otwiera się, tu pod nosem, obok. Mój kolega otwiera tę restaurację. Przyprowadzi dzisiaj swojego szefa kuchni, podobno jeden z lepszych w świecie. W Rosji go znalazł.
Mogę już iść?
Posiedź i pomyśl. Czym dzisiaj wieczorem zaskoczysz konkurencję? Jak wrócę, to pogadamy. Tak, słucham. Mhm.
No to w takim razie kuchnia jest tam. Ja to może wezmę do szatni.
Dziękuję ci bardzo.
Powodzenia.
Przepraszam bardzo, czy pan tu jest szefem?
Nie. A po co ci szef?
Ja przyszedłem na rozmowę kwalifikacyjną.
A, ale to jest szef. Szefie, ktoś do pana na rozmowę kwalifikacyjną.
A, no tak, tak, rozmowa kwalifikacyjna. Chodź, synu, zapraszam. Opowiedz coś o sobie, synu.
Tu jest moje C V.
Je, yeah, dobry kucharz nie potrzebuje C V. Od razu można go poznać po oczach i spracowanych dłoniach. O, takich jak twoje. Od razu zobaczyłem twój potencjał. Witaj w moim zespole. Pij. Ja kucharza rozpoznam już z kilometra. Jak tylko wszedłeś, mówię, o, prawdziwy kucharz idzie. Proszę. Pal. Mhm. O.
Proszę szefa. Wiktor idzie.
Co? Znowu ten głupek? Dobra, posłuchaj, ty sobie tutaj siedź, czuj się jak u siebie w domu, wypij, wypal, a ja zaraz wrócę. A, mamy tutaj takiego jednego typka, który lubi wyrzucać ludzi z mojego pokoju. Jakby co, to mu powiedz, że ja ci pozwoliłem tutaj siedzieć, tak?
Dobrze, dziękuję, szef.
No.
Pasażerowie klasy biznes proszeni są o przejście do sali V I P.
Kuźwa jest!
Co ty robisz, facet? Co, na rozmowę kwalifikacyjną przyszedłem?
Jaką rozmowę?
Normalną o pracę, szef mnie właśnie przyjął.
Kto?
Szef!
Olu, y, powiedziałaś szefowi, że prosiłam o nowe menu?
Tak, ale...
No, wszystko jasne. A to...
O!
Co ty tu robisz?
Yy, ja byłem właśnie na, na tej rozmowie z yy, waszym szefem kuchni. Zapraszam do siebie. Ale się zastanawiam, bo kuchnię to macie dość prostacką.
Wiktor? On tu nie będzie pracować.
Jaki on?
On!
Poczekaj. Od kiedy ty tutaj decydujesz? Uwaga, kuchnia! Uwaga! Lareczku.
Tak, szef.
Kto po tamtej stronie kuchni jest szefem?
Szef, szefie.
Ja. Igorku, a w tamtej części kuchni kto jest szefem?
No pan jest szefem, szef.
Ja jestem szefem. Nargis! Darhamon Joki szef!
Szmo szef?
Szmo szef! Louis!
Oui?
Qui est lui szef?
Mais c'est vous, monsieur.
Merci beaucoup, Louis. Ja jestem szef. Ja tu wszędzie jestem szef. Ja tu jestem głównodowodzącym. To jest moja kuchnia. Rozumiesz? I ja będę decydował, kto będzie tu pracował, a kto nie. Odtąd jesteś członkiem naszej załogi. Będziesz pracował dwa na dwa. A panią zapraszamy na salę. Będzie mogła pani zarządzać swoimi kelnerami. A przepraszam, co ja mówię. Niepowtarzalną atmosferą naszej restauracji, za którą osobiście jestem odpowiedzialny.
Gratulacje.
Dzięki.
Dingili Boboś?
Jestem gotowy, szef. Co mam robić?
Powiedz mi, czemu nie cyrk?
Słucham?
Czemu nie jakaś fabryka, albo taksówka, albo krematorium? Czemu ty, Maksymilianie Ławrowski, czemu ty się na kuchnię pchasz?
Ponieważ jestem kucharzem i jestem profesjonalistą w tej dziedzinie.
Kim ty jesteś?
Profesjonalistą, szef.
Profesjonalistą ty jesteś? <laughs> Okej. Chodź, ci coś pokażę. No chodź, chodź.
Widzisz? To jest Arek. Arek jest idiotą, ale nożem to potrafi ci ogolić nogi tak, że nawet nie będziesz wiedział kiedy. A tam Louis. Na samych jego deserach nasza restauracja zarabia siedem tysięcy dziennie. Potrafisz tak, profesjonalisto? A tam Nargis. Od trzech lat tu pracuje bez pozwolenia, ale jest lojalna i uwielbia moją kuchnię. To ty jesteś w czym profesjonalistą, powiedz ty?
Ja potrafię wyśmienicie gotować, szef.
Doprawdy? Dobrze, dam ci szansę. Mamy tu jednego stałego klienta. Arek?
Tak, szef?
Jest pani Eleonora?
Jest, tak, właśnie ją widziałem.
Damy ci szansę. Jeżeli zaspokoisz, że tak powiem, panią Eleonorę, to znaczy, że umiesz gotować.
No, pani Eleonoro, niech się pani szykuje. Ten deser zwalił z nóg niejedną kobietę. Szef?
Tak.
Deser dla pani Eleonory gotowy.
Uwaga wszyscy! Pani Eleonora będzie degustowała danie naszego nowicjusza. Zapraszam! Eleonora! Chodź! Zobacz, teraz mam coś takiego. Zobacz, czy ty to zjesz? Nie?
No i nawet ona nie chce.
Ale przecież to jest pies, to jest nieuczciwe.
No, a kto powiedział, że świat jest uczciwy? Dobra, dosyć tych śmichów, chichów. Wracamy do roboty.
Jeżeli chcesz mu coś udowodnić, to się z nim załóż.
Co?
Załóż się.
Szef, proponuję zakład.
Co?
Załóżmy się, że jeżeli to nie będzie pies, tylko człowiek, ale normalny, zwykły człowiek, to na pewno posmakuje mu moje danie.
Okej. Jeśli wygrasz, to zostajesz tutaj i będziesz mógł pracować. Ale jeżeli przegrasz, to zdejmujesz ciuchy, zostawiasz w szatni Aha. I odejdziesz stąd nagi. Przechodząc przez całą salę.
Zakład.
Nargis! No, łamagi, ruszamy się! Musimy dowalić konkurencji! Nargis, rondel!
Mana szef!
Rahmat! Louis, masło! Voilà! A, Messi! Leszeczku, jagnięcina i trufle. Igor, plastry. Arek, marchewka julienne. Ach, to jak zwykle. Zaraz, zaraz, tutaj tatuś będzie gotował.
Nargis?
Panie Borysie, pana gościa.
O, witam. Zapraszam.
Dziękuję.
Miło was gościć w najlepszej restauracji Warszawy.
Jeszcze najlepszej. My otwieramy za parę tygodni. E, e, proszę, poznaj Helena Szparaga, mój szef kuchni.
Szparaga.
Aha.
Pseudonim artystyczny.
Wiki. Możesz podawać coś na ciepło. Nasi goście są bardzo głodni i stęsknili się do normalnego jedzenia.
A, e, tylko proszę pamiętać, żeby nie było tam pieprzu, dobrze?
Dobrze.
A ja poproszę szparagi.
Pani Wiktoria mówi, że można podawać danie główne dla gości.
Zabieraj. Leszeczku,
Idę do siebie obmyślać nowe menu.
Mm, nieźle ci idzie.
Mm, dzięki.
Szkoda tylko, że on tego nawet nie spróbuje.
Jeszcze się przekonamy.
Coś ty. Nie ma szans. Nawet jeśli spróbuje, to i tak mu nie posmakuje. Już ja go znam.
Natka, poczekaj. W takim razie będziemy potrzebować bardziej obiektywnej oceny. Pozwól na chwilkę. Voila. W razie czego ty tego nie widziałaś.
Natka, ile można czekać? Czy ja muszę wszystko robić sama? Już zostaw, ja zaniosę. Co?
Nic.
Oj, panie Wiktorze, co pan najlepszego zrobił? Ale ja nie wiedziałam, że goście nie lubią pieprzu. No to trzeba było się dowiedzieć.
Szefie, szybko. Gościa zabra, zabrało pogotowie. Pa, pan Borys z nim pojechał. O, on się zatruł pa, pana daniem.
Ratownicy powiedziała, że gość ma alergię na pieprz.
Co? Alergię?
Alergia, no. No może umrzeć.
To nie jest moje danie. Natka. To nie jest moje danie.
To jest moje danie, szef. Ja podmieniłem pańskie danie z moim po to, żeby udowodnić panu, że ja też potrafię gotować.
Co się tutaj dzieje? Co to jest jakaś jadłodajnia?
Kim pani jest?
Jestem szefem restauracji, w której nie trują gości.
Szef, ale ja nie dodawałem żadnego pieprzu.
Mnie nie interesuje, czy dodawałeś pieprz, czy nie dodawałeś pieprzu! Jakim prawem w ogóle wydałeś swoje danie na salę? To jest moja kuchnia! Moja kuchnia! Narażasz nasz bank zdrowie! Zdrowie naszych gości!
Halo! Boże. Tak, Borysie?
Słuchaj, Wiktor, mam dobrą wiadomość. Za kratki nie idziesz. Zbadali kolegę w szpitalu i okazało się, że ma tętniaka aorty i gdyby nie atak alergii na twoje danie, to prawdopodobnie kopnąłby w kalendarz. Tak więc wychodzi na to, że uratowałeś mu życie. A e, kolega mówi, że jak wyjdzie ze szpitala, to przyjdzie dokończyć twoje danie, no i postawi ci flakona. <laughs> Wiktor, ty jesteś urodzony w czepku. Spokojnego wieczoru.
No na razie. Co ty, Zakała, jeszcze tutaj?
Szefie, ja już naprawdę wszystko zrozumiałem. Nie musi pan mnie kolejny raz poniżać.
Słuchaj, ty mi zawracałeś głowę cały dzień, więc ja teraz mam prawo poniżać cię przez kilka następnych miesięcy.
To szef mnie nie wyrzuca? Dlaczego?
Uważaj, bo jak się zacznę zastanawiać dlaczego, to cię zwolnię.
Szefie, to szef go nie, nie, nie zwalnia?
Założyłem się z Nargis, że za tydzień sam ucieknie. A w ogóle to przegrałeś zakład. Rozbieraj się.
Zakała!
Gdzie ty idziesz? No nie biegnij tak! Pokaż się!
Poczekaj, selfie! Selfie!
Wystarczy?
No, nigdy w życiu! No co ty?
Wystarczy, wystarczy. Ja tu mam samochód na parking, chodźcie, podwiozę. Bo zmarzniesz.
No. Zapraszamy.
Następny wystarczy.
Pa, pa!